Widziałeś, jak chłop pod Poznaniem obraził się na znajomych, postanowił przejechać ich samochodem? Jest filmik, pojebana akcja. W nocy z ósmego na dziewiątego marca w niewielkiej miejscowości Pecna, położonej niedaleko Poznania, doszło do szokującego zdarzenia. dwudziestodziewięcioletni mężczyzna, uczestniczący w spotkaniu towarzyskim, w wyniku eskalacji konfliktu podjął niebezpieczną w skutkach decyzję. Bez ostrzeżenia mężczyzna uruchomił swój samochód i z premedytacją wjechał w grupę osób, które brały udział w spotkaniu. Po pierwszym uderzeniu nie zatrzymał się, aby pomóc ofiarom, ale wręcz przeciwnie. Próbował ponownie uderzyć w tych, którzy próbowali uciec. Pięć osób odniosło obrażenia. Całość zarejestrował monitoring. Sprawca po dokonaniu ataku opuścił miejsce zdarzenia, jednakże nie uniknął zatrzymania przez policję. Funkcjonariusze z komisariatu policji w Mosinie szybko zlokalizowali i aresztowali podejrzanego, który schronił się w swoim miejscu zamieszkania. Okazało się, że dwudziestodziewięciolatek był już wcześniej znany organom ścigania z powodu swojej przestęp- przestępczej działalności, w tym kradzieży, włamań, a także jazdy pod wpływem alkoholu. Mimo iż w chwili zatrzymania sprawca był trzeźwy, policja zdecydowała się na przeprowadzenie dodatkowych badań, by sprawdzić, czy w momencie ataku nie był pod wpływem narkotyków. Wyniki tych analiz mogą mieć znaczący wpływ na, dalszą, na dalszy przebieg postępowania i ewentualnie dodatkowe zarzuty. Na podstawie zgromadzonych dowodów prokuratura postawiła mężczyźnie zarzuty usiłowania zabójstwa, co w polskim prawie może skutkować wyrokiem dożywotniego pozbawienia wolności. Sprawa ta jest obecnie przedmiotem dalszego postępowania, a sąd przychylił się do wniosku o tymczasowe aresztowanie oskarżonego.
Co ty kurwa myślisz? Ty pięści masz kurwa przed sobą, tak?
Dobra, ja pierdolę.
Dzwonię na policję! Rozbił szyby. Samochodzie
No,
kurwa,
Co kurwa?
Po lusterku kurwa jeździ, kurwa debil. Podjechał do samochodu i kurwa lusterko zbił. Nie zbił lusterko, nie zbił. Nie zbił lusterka. Nie zbił lusterka.
Chłop kurwa drive-by'a pierdolnął na znajomy? V D M A? Co jest kurwa nie halo z ludźmi?
Ja pierdolę, przecież to są ludzie do utylizacji, ty. To, to, to jest kurwa nie halo, to jest kurwa. Bitch is going crazy, no co to kurwa jest, ty? Ja pierdolę, ty. Ja czasami jak się wkurwię, to zwyzywam komuś mamę, nie? Nawyzywam ją od kurew, po dwóch minutach żałuję i go przeproszę, ale... Znaczy chyba, że to jest mama widza, to wtedy go nie przepraszam. Ale kurwa, jakim trzeba być kurwa psychopatą, żeby kurwa po ludziach jeździć? Nie, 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 no kurwa, no narządowy kurwa, no, <laughs> nie no, musimy go porozmawiać. Dzwonię do taku, kurwa. Idę to załatwić, stary. Spokojnie, ukaramy go.
Słucham cię, Sergiuszu Górski.
Witam bardzo serdecznie.
No, co tam?
Eee, gracz ci spierdolił z serwera.
Kto?
No jakiś pod Poznaniem, kurwa, po ludziach jeździł.
Tak?
No.
To już wrócił.
Już jeździł u was?
Tak.
Okej. Okej.
Zrespił się na serwerze z powrotem.
A, kurwa, myślałem, że już poszedł siedzieć. No ale dobra, no nieważne, nie? Musisz pil...
Zjebaliśmy mu C K, kurwa, i wrócił na serwer.
Stary, musisz, musisz pilnować twoich psychopatów, bo kurwa po ludziach jeżdżą, nie? Nie, mówię ci szczerze, kurwa, oglądam, ogląd...
<laughs> A u kogo był?
jest artykuł, typ się pokłócił ze znajomymi, wsiadł w samochód, kurwa, i jeździł, kurwa, jak po kręglach po tych ludziach.
O.
No.
A! Dobra, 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 nie, bo rzeczywiście wczoraj z roleplayu typ przyjechał. A jeździ po nas, kurwa, odwiedzić.
No. Dobra.
Kimś innym. <laughs>
To daj mu tam dwa tygodnie na... <laughs> Nie?
Ta, dam mu za V D M-a zarabana, skurwysynowi.
Dobra. Dobra.
No.
Cześć, cześć.
Elo.
Nie no, kurwa, pojebane to jest.